siedemnastego września dwa tysiące dziesiątego roku w godzinach popołudniowych trzech angielskich dżentelmenów spaceruje po Washlands Circular, rezerwacie przyrody znajdującym się na zalewowej równinie rzeki Trent. Mężczyźni wspinają się na pobliską rampę, by nacieszyć oczy sielskim krajobrazem. Jeden z nich dostrzega leżącą w zaroślach walizkę. Postanawia sprawdzić jej zawartość. W środku znajduje owinięte folią kobiece zwłoki, ułożone w pozycji embrionalnej. Ręce i nogi denatki są skrępowane taśmą klejącą. Przerażeni mężczyźni niezwłocznie zawiadamiają policję. Analiza uzębienia znalezionej kobiety potwierdza najgorsze obawy rodziny Ciapcińskich, a walizka, w której została umieszczona, była własnością ich ukochanej córki i siostry.